Witajcie wszyscy w dzisiejszym odcinku. Przetestujemy sobie wyrzutnię osiemnaście Happy Birthday, taką wyrzutnię od Super Powera, tak się mniej więcej prezentuje. Wyrzutnia posiada specjalnie osiemnaście, a nie jak dziewiętnaście strzałów w większości tego typu wyrzutni. E, ko, e, gramatura to dwieście osiemdziesiąt osiem gramów, klasa druga. Wyrzutnia posiada tylko lont podstawowy, lądu rezerwowego nie posiada. Kosztowała osiemdziesiąt jeden złotych. Przetestujemy sobie ją dzisiaj. Mniej więcej tak się prezentuje. Szata graficzna fajna, taka idealna na osiemnaste urodziny. E, cóż, czas palenia trzydzieści sekund, osiemnaście strzałów, pociski wznoszą się na wysokość trzydziestu metrów, a kaliber to też trzydzieści milimetrów. Także przetestujemy sobie tą wyrzuteńkę, także zapraszam do oglądania. Aha, jeszcze zobaczymy ile, jak strzały są puste, a jak pełne. No, tyle przestrzeni jest pustej, reszta jest pełna. Czyli nie najlepiej, nie najgorzej. Widzimy się na teście.
Może nie.